Cześć, z tej strony szlako252. Dzisiaj pokazuję nowy zakup. Karcher K7. Będziemy go dzisiaj odpakowywać, programować na filmie. Więc od czego tu zacząć? Będziemy otwierać. Jest zapięty dwoma szelkami. Trzeba otworzyć. O. Właśnie tak. Szelkami i jest zapięty. Jak się... Zaklejony. Zaklejony, pierwsze otwarcie. Pierwsze otwarcie. I co się rzuca nam w oczy? Rzuca nam się w oczy. Thank you. Merci, że kupiliśmy. Tutaj do Karchera aplikacja. Coś tutaj jest napisane. Gdzie to jest? PL. Gdzie jest PL? PL. Techniczne modyfikacje mogą ulec zmianie bez powiadomień. Otwieramy karton. Wita nas jakiś QR kod. Karcher. Taki kartonik. Zobaczymy, co tu dalej. Instrukcja obsługi jakaś. O, to jakieś są do urządzeń Karchera. Instrukcja. A, instrukcji nikt nie czyta, na rozpałkę będą. Tylko żeby ten pistolet sparować, będzie potrzebna instrukcja. Na rozpałkę do pieca. Widzimy tutaj na załączonym obrazku głowicę wirującą Karcher. Do czyszczenia czego to jest? No weź coś powiedz.
Kostki brukowej.
No, kostki brukowej.
I płytek, powierzchni płaskich.
No. Pianownicę. Siatkę na przewód zasilający Karcher. Więc gdzie to kłaść? Na ziemi? Na ziemi myślisz? Będzie dobrze. I tak oto się prezentuje głowica. Karcher nazwa. Tutaj, co tu jest?
Wysokość mycia.
Pokrętło rzeczywiście chodzi. Góra, dół. Tym pokrętłem. Tu są też jakieś różne guziki. Nie wiem do czego jeszcze. Się zobaczy podczas mycia.
O, a w ogóle tutaj ciekawa rzecz jest, bo można za to brać, podnosić. Są rękojeści zrobione, że można za to podnieść. Więc to już mi się podoba. Co tu dalej? Przedłużenie lancy. Prawdopodobnie do oto tej myjki. Się tu spina jakoś. No i dalej. Co tu jest? Głowica nastawna do myjki Kärcher. Myjki Kärcher. Tak ona wygląda. Dobra, zobaczmy, co dalej w kartonie jest. O, a tu jeszcze jedną rzecz zapominałem. Przyłącze wodne do myjki ciśnieniowej. I widzimy na załączonym obrazku samą myjkę ciśnieniową. I na dole widzę płyn. Taki płyn. Jeszcze nie wiem do czego, do czegoś jest.
Do mycia samochodów chyba.
Może i tak, tak, jakiś car szampon.
Karoserii. No ale tam jeszcze jest drugi.
No, rzeczywiście, jakiś drugi. To jest do kostki brukowej.
Kostki brukowej.
Taki płyn.
Mhm.
I co jest dalej? O, ciężko.
No musisz chyba całą ją wyjąć.
O ja pierniczę, jak ona ciężka. Tak się myjka prezentuje, weź mnie na kameruj. Tak się prezentuje myjka w okazałości.
Mhm.
Wysokość jest no do pasa. Mamy pistolet z funkcją Smart Control chyba, albo Smart Line, jakoś to się zwie. Z możliwością wybrania trybów mocy. Też marki Kärcher. Gdzieś czytałem, że tutaj tymi dwoma przełącznikami chyba ściskając albo jakoś to klikając da się baterię wymienić. Ale nie jestem pewien. No, zobaczymy. Tu już nic chyba więcej nie ma, nie ma. Karton na bok. Mamy tutaj fabrycznie zamontowany kołowrót do naciągania przewodu ciśnieniowego.
Do zwijania.
Do zwijania, no. Ja to tak potocznie sobie nazwałem. I chyba 5 metrów przewodu, jak się nie mylę. Gdzieś pewnie jest napisane. Chociaż też można to zademonstrować. I rzeczywiście z tego przewodu.
Zademonstrujemy. Ty się już tam tak nie martw. Właśnie takie szczegóły trzeba pokazywać. Że rzeczywiście tyle go jest. Ile producent deklaruje. No rzeczywiście, przewód jest długi. Dosyć na tyle, żeby powinno starczyć do jakiegoś przedłużacza. Co tak myślę o tym przewodzie? No jest wodoodporny. I jest jakiś tej firmy Yongguana. Przewód jest 16-amperowy, więc jest wytrzymałość odpowiednia i grubość też. Izolacja odpowiednia do zastosowania w wodzie. Czyli może leżeć w wodzie, być zastosowany w wodzie. <laughs> Trochę się mylę. No i co dalej z Kärcherem? Widzimy tutaj napis Karcher K7 Premium. Tu bliżej tutaj. Tu masz dozownik. Wkładasz taki oto płyny. Mają końcówkę. Wsadza się tak płyn i on tutaj się dozuje. No i tu jest... A, czekaj, z której to strony jest? A jak się rączka otwiera? A, tak się otwiera. I oto jest rączka na wysokość moją, to już jest trochę wyżej niż biodra. Tu widzę jakąś stopkę taką fajną, żeby sobie go wziąć. I rzeczywiście, tylko ja widzę taki minus, że pchać go nie popchasz. No bo się ściąga. No rzeczywiście się ściąga. Widziałem u jednego takiego youtubera na filmie właśnie, że to się ściąga i to jest taki minus tej myjki. Ale jest dużo więcej plusów niż minusów tej myjki za te pieniądze. To jest jeden minus. Większość oczywiście jest plusów, gdyż mamy głowicę w zestawie. Mamy tą rękojeść regulowaną, co jest super przydatną funkcją do mycia. Bo w starej myjce miałem taką funkcję, że trzeba było oddalać i przybliżać, żeby wyregulować moc do materiału. Trzeba było po prostu strumień regulować. Manualnie, tak jakby od materiału, żeby na przykład nie zerwać powierzchni drewnianej, to trzeba było jak najdalej czyścić. A tu można sobie wyregulować moc, oto tym pistoletem, żeby po prostu na przykład nie zrywało nam powierzchni drewnianej, nie tworzyło zadziorów na powierzchniach drewnianych, a jednocześnie ta myjka jest na tyle mocna, że może myć kamień, kostki brukowe, podbruki, różne ściany, No i coś tam, w sumie nie wiem co jeszcze. No ale coś jeszcze można pewnie umyć. Widzę zwijak, tylko nie jestem pewien, jak go tu odpakować. Ale to pewnie zaraz. Weź tu nagraj, chodź. Nagraj tu tabliczkę znamionową. Tu jest tabliczka znamionowa Karcher K7. Jakby ktoś szukał. Myjka tak się prezentuje w całej okazałości swojej. Mamy z przodu uchwyt i przełącznik 0,1. Mamy też, widzę, możliwość zamontowania chyba w taki sposób, o właśnie, uchwytu. To jest też bardzo genialne, gdyż uchwyt nam się nie plącze i przewód jest zwijany i się nie plącze pod nogami w trakcie magazynowania. To jest w tej myjce fajne. Mamy tu jeszcze, widzę, jakiś na lance, czy to nie, nie na lance, tylko na tę przedłużkę. Mamy tu. Chcę podsadzić na przedłużkę na przykład. O właśnie tak. I wtedy możemy sobie ciągać ją. To jest też bardzo wygodne. Już mamy wszystko pod ręką. Bierzemy sobie, wyciągamy, mamy pod ręką wszystko, co potrzebujemy. Więc no więc dobra, kończymy na dzisiaj. Jak widać, myjka tak oto wygląda. W następnym filmie przedstawię jej działanie i pierwszy montaż przed pierwszym uruchomieniem. Więc dzięki, na razie, cześć.